Pierwszy bibliotrekking za nami i za nami też świetna zabawa.
Jak widać, jeszcze nie do końca za nami, ponieważ zabawa trwa, ale tak, pierwszy bibliotrekking powoli dobiega końca. Jak słychać, chyba się udało, więc myślę, że będzie też drugi bibliotrekking gdzieś w przyszłości.
Ja myślę, że impreza była naprawdę wspólnymi siłami zorganizowana przy dużym zaangażowaniu i dyrekcji biblioteki, i zarządu koła. Jest to bardzo udana biblioteka. Zobaczyliśmy tyle obiektów ciekawych po drodze, a przede wszystkim punkty biblioteczne.
Trasa biegła śladami naszych filii bibliotecznych, Miejskiej Biblioteki Publicznej w Skawinie. Chociaż zaczęliśmy nie w filii, zaczęliśmy w stadninie koni w Faćmiechu, gdzie zostaliśmy fantastycznie przyjęci przez właścicieli, oprowadzeni.
Później zobaczyliśmy też dzwonnicę w Pozowicach, punkt biblioteczny, filię w Pozowicach.
Z Faćmiecha przejechaliśmy do Pozowic, tam odwiedziliśmy drewnianą dzwonnicę. Przeszliśmy do naszej filii w Pozowicach, później do Wielkich Dróg, również nasza biblioteka oraz Park Dworski i tam już zaczęliśmy mniej jeździć, a zdecydowanie więcej spacerować.
Zwiedziliśmy kościółek w Sosnowicach, który na mnie, muszę powiedzieć, że zrobił dość po prostu duże wrażenie.
Później do Krzęcina, to był chyba najdłuższy odcinek naszej drogi, gdzie też byliśmy bardzo ciepło przyjęci, oprowadzeni po kościele oraz tam czekała na nas niespodzianka, czyli koncert, krótki koncert organowy. I stamtąd powoli, jeszcze oczywiście zahaczając o naszą filię, do Zelczyny, do naszej filii i tutaj trwa integracja i zabawa.
Ja osobiście jestem zaskoczony gamą działania filii bibliotecznych. Uważam, że niektóre są naprawdę dobrze wyposażone i widać tu efekty pracy.
Z takich jednych, tak trudno mi wyróżniać, bo ja nie jestem od oceny, ale w każdym razie na mnie zrobiło duże wrażenie filia biblioteczna w Krzęcinie, gdzie widać naprawdę pracę i plastyczną, podejrzewam, i pewnie też w innych kółkach zainteresowań, choć to po prostu było za mało czasu, żeby dyrekcja czy ewentualnie pracownicy filii mogli przekazać, opowiedzieć o całokształcie pracy.